Witajcie serdecznie, drogie wodniki. Zobaczmy, co dla Was na kolejny tydzień. Mają karty. Najpierw te karty. Jaki jest przekaz dla koziorożca? Pamiętajcie, to jest czytanie ogólne, więc nie będzie rezonowało z każdym, ale zawsze możecie sprawdzić sobie ascendent. Jeżeli macie ascendent w Skorpionie, polecam to czytanie. Tak od razu mówię. No dobrze, jest jakieś uziemienie. Ok, jest komunikacja, mamy powietrze i mamy jakiś sztorm. 22 może mieć znaczenie, 21, 28, 4, 3, 10 lub 1. Te liczby mogą mieć dla Was znaczenie. No dobrze, zobaczmy. Wodnik. Wodnik, powietrze to jest też Wasza energia. Główna energia tego tygodnia to rycerz kielichów. No dobrze. Wyzwanie gwiazda to jest też Wasza energia, a Wy jesteście w zmartwieniach tutaj. No zaraz sobie dopowiemy, zobaczymy, o co tutaj chodzi. Dlaczego mamy rycerza kielichów? Kto to jest lub co to jest? To może być wiadomość, to może być jakaś oferta. Ktoś tutaj do Was przychodzi z czymś obiecującym. Siódemka mieczy i król buław. Znak ognia tutaj nam się pokazał, baran, lew lub strzelec. Ale wiecie co? To może wyglądać ładnie, może być ładnie zapakowane, ale to może być jakiś podstęp. Bo mamy siódemkę mieczy, tak? Czyli ktoś tutaj do Was przychodzi z czymś, co wygląda dobrze, ale niekoniecznie jest dobre. Tutaj jest jakiś podstęp. No dobrze. Dlaczego Wy jesteście tutaj w dziewiątce mieczy? Jest siódemka buław oraz szóstka mieczy. No wy widzicie, wy chyba widzicie, o co tutaj chodzi. Wy wiecie, że ta oferta to nie jest szczere działanie. Bo wy bardzo tutaj jesteście w takiej pozycji obronnej. I do tego jest zmartwienie. Być może czekaliście na tę wiadomość, ale nie w takiej formie, jaka ona przyjdzie. Bo wy jesteście już na jakiejś dobrej drodze, poprawy sytuacji, wypływacie już na te spokojne wody. Widzicie, tutaj jest ten sztorm, nam się pokazał, a wy jesteście uziemieni. Dla was jest ważna stabilizacja, stabilność. A tutaj, wiecie, ten król, rycerz kielichów, no to jest taka osoba bardzo albo w uczuciach, albo trochę taka chaotyczna też może być. Jeżeli mamy tutaj tę siódemkę mieczy, no coś tutaj jest, to nie jest to, na co czekaliście.
Więc niby dobrze wygląda, ale coś się za tym kryje. No dobrze, dlaczego waszym wyzwaniem jest gwiazda? Bo jest umiarkowanie i słońce. Może chodzić o spełnienie marzeń, może chodzić o to, co manifestowaliście, czego chcieliście. Mieliście nadzieję na to, tak, że coś tutaj przyjdzie, ale nie przychodzi takie, jak miało przyjść, jak się spodziewaliście. Tu jest jakiś drobny druk w tym. Więc wy już widzicie, wy chcecie jasności sytuacji, ale tutaj nie ma jasności sytuacji. Byliście też cierpliwi. No i to jest wyzwaniem, ta jasność. O co tutaj chodzi? Dlaczego ta osoba tutaj tak przychodzi i coś jest zawoalowane? Dlaczego nie jest szczera? Może wcześniej już nie była szczera, więc mieliście nadzieję, że teraz będzie. Ten rycerz kielichów to mogą być też przeprosiny. Może na nie czekaliście, ale no to nie jest to. To nie są, to są... To nie jest szczere. To nie jest szczere. Ta osoba idzie jakimiś takimi krętymi drogami tutaj. Próbuje was podejść. To nie ma czystych intencji. Skąd to się wzięło? Jest sprawiedliwość. Szóstka monet i czwórka buław. Wiecie, tutaj wy mogliście właśnie osiągnąć tą stabilizację. Tutaj jakaś sprawiedliwość do was przyszła, jakiś balans, równowaga. Macie powód do świętowania. I tak jakby ta osoba próbowała wam to odebrać, albo próbowała się tak doczepić do was, do tego sukcesu. No ale to nie jest szczere, tak? Ona teraz to tak jakby ktoś udawał waszego przyjaciela tutaj, ale tak naprawdę nie jest. Więc taka energia. Dlatego wy się bronicie, bo wy wiecie, wy widzicie, co stoi za tym kielichem. Martwi was też to. Na co uważać jest rozczarowanie. Może tu jest rozczarowanie, może jesteście rozczarowani. Jest koło fortuny, ale jest też piątka monet i księżyc. Widzicie, jest jakaś tajemnica. To tak jakby sytuacja się poprawiła, ale tak naprawdę się nie poprawia, bo ta osoba znowu tutaj coś próbuje. Wiecie, jeżeli tutaj nie zobaczycie tej tajemnicy, nie dowiecie się, o co chodzi, to to może prowadzić do jakiegoś kryzysu. Dlatego tutaj jest na pozycji, na co uważać. Wiecie, jeżeli też to koło fortuny do was tutaj się uśmiecha, jakby los się uśmiecha do was, no to cały czas bądźcie ostrożni, tak? Nie straćcie z pola widzenia wszystkich osób, które mogą wam źle życzyć, które były powodem tej burzy, tego sztormu tutaj.
Albo jako ostrzeżenie, nie wchodź znowu, wiecie, bo tu tak jakby się powtarza ten cykl w tym kole tak samo. Już tak było, już było lepiej, już wyszliście z jakiejś sytuacji i znowu ta osoba przyszła z tym kielichem i znowu wam coś oferowała i nic z tego nie wyszło, bo znowu się zachowała tak samo. Ale wy tego nie chcecie, bo to jest niestabilne, to jest taki wracacz, wiecie, to jest taka osoba, która ma na uwadze tylko swój interes. Ona was tutaj wykorzystuje w jakiś sposób. Więc bądźcie ostrożni, uważajcie na ostrzeżenie, nie wchodź w to samo znowu, nawet jeżeli jest pięknie opakowane, bo to jest ten sam cykl. Znowu się powtórzy ta sama sytuacja. Ona ma jakieś takie niezdrowe przywiązanie do was, ale ja myślę, że ona was po prostu potrzebuje w jakiś sposób. Dlatego. Ale ona udaje, widzicie? Ona tak naprawdę to ona ma swój interes na uwadze, nie wasz. No dobrze. Najbliższa przyszłość jest cesarzowa, jest ósemka buław i paź buław. Jesteście w tej cesarzowej, jesteście stabilni, jesteście otwarci na świat, macie mnóstwo uczuć, jesteście bardzo empatyczni tutaj, ale ktoś tutaj was może zaskoczyć. Coś tutaj się będzie szybko działo, jest w to zaangażowany ten paź buław, to jest działanie, to może być osoba młodsza, ale spójrzcie, tu są znowu buławy, to może być ta sama osoba i może się zachować niedojrzale po prostu. Może być dorosła, ale to zachowanie jest, wiecie, na poziomie pazia. Więc no ta osoba, no musicie uważać na jakąś osobę, jeżeli macie taką osobę w otoczeniu. Bo wy chcecie uziemienia, tu jest ta kotwica dla was, ale tutaj jest ktoś, kto cały czas jakąś burzę powoduje. Może chodzić o komunikację właśnie. Ta osoba może cały czas się z wami komunikować, wysyłać SMS-y, dzwonić, próbować się dobić do was, bo wy tutaj, wiecie, macie mur postawiony. Chcecie już widzieć tylko słońce, idziecie do przodu. Kto przychodzi z zewnątrz tutaj? Co przychodzi z zewnątrz? No przychodzi stabilizacja, piękna energia. As kielichów. Jakiś król pentakli przynosi wam asa kielichów, czyli coś obiecującego, ale ta osoba jest uziemiona, w przeciwieństwie do tej burzliwej osoby. I to jest coś, co otworzy wam horyzonty, co Spowoduje, że zobaczycie, co jest poza tą sytuacją, że jest tam dużo, że jest świat, że się dużo dzieje, że tam też możecie iść, tak jakby te drzwi się otwierają. Ta osoba właśnie może wam tutaj przynieść coś takiego. To może być nowy związek, może być jakaś oferta pracy. Wiecie, tu jest nowa droga. To nie jest ten cykl, w którym tutaj byliście. To nie jest ta sama osoba. To jest zupełnie inna osoba, bardzo uziemiona. Ona może tutaj też was wspomóc finansowo. Więc to jest ta oferta. Albo też, wiecie, to jest osoba, z którą można budować związek. Taki normalny, taki stabilny, przewidywalny. Bo ta druga osoba, z którą macie tu do czynienia, ona nie jest przewidywalna. Widzicie, ona raz jest w królu, raz w paziu, wciąż próbuje coś tutaj dla siebie ugrać, wykorzystując was w ten sposób. Wasze nadzieje lub obawy, dwójka pentakli, ósemka pentakli i paź kielichów. No to jest właśnie to jest też ten rycerz kielichów, tak? Ja myślę, że ktoś z was może się bać tego, że jeżeli już sobie zbudujesz coś, już jest jakaś stabilizacja, to ta osoba znowu wyskoczy tutaj gdzieś skądś. I znowu z tym kielichem, i znowu, nie wiem, wróć do mnie, zróbmy coś razem, wiecie, no tutaj jest taki po prostu, taki trochę stalker. Taka osoba, która no, coś was tutaj wiązało w przeszłości z nią, ale ona wciąż, wciąż jest bardzo niestabilna, jest bardzo niestabilna. I jaki jest rezultat? Jest czwórka mieczy, czyli spokój, ukojenie. Ojej, jest dziesiątka kielichów i dziesiątka mieczy jednocześnie. No pięknie. Czyli wiecie, tutaj dziesiątka kielichów, dziesiątka mieczy. Jest jakiś koniec jakiejś sytuacji, to na pewno, ale wy teraz jesteście skupieni na sobie i otwieracie się na to dobre, tak? Chcecie spełniać swoje marzenia. Pamiętajmy, ta gwiazda była waszym wyzwaniem. To słońce, które chcecie widzieć, jasność sytuacji i ono do was przychodzi, bo w końcu po tej burzy wychodzi słońce, uspokaja się to morze. Tutaj jest jakiś, wiecie, tutaj są, no tu jest cały czas ta energia tej dziesiątki mieczy, ale ja czuję, że to tak jakby ktoś z was chciał już końca, naprawdę, żeby tamta osoba już nie wracała, żeby już nic tutaj, chcecie się odciąć, to jest koniec. Może być bolesne dla tej osoby, ale już będziecie zdecydowani, że wy chcecie dziesiątki kielichów i dacie tej osobie dziesiątkę mieczy. Koniec. Mur, nie ma dostępu do mnie. No dobrze, zobaczmy jeszcze, jaka jest rada od kart wyroczni.
Co jeszcze dla wodnika? Jest odnowienie. To jest, wiem, że jesteś zmęczony, ale chodź. To jest ta droga. Idź, podążaj za swoją ścieżką, podążaj za swoją intuicją. To jest taka latarenka i ona was prowadzi. Wy wiecie, czego chcecie. I po prostu idźcie tą drogą. To jest właśnie ta droga, to jest ta właściwa droga. I tego wam życzę. Niech będzie wszystko dobre w waszym życiu, niech się spełni, niech do was przyjdzie i niech już tylko słońce wam świeci. Może akurat to jest moment w tym nadchodzącym tygodniu, że coś się tutaj zmienia, że wychodzicie z tego cyklu. Tego wam życzę. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Pa, pa.